Demontaż kierownicy po wyjęciu airbagu, odczepieniu airbagu wykręcamy kierownicę. Śruba centralna, klucz 15. Klucz 15. Odkręcamy śrubę centralną kierownicy. Ja już miałem ją poluzowaną, to może nie się działa tak lekko. Po wykręceniu śruby zdejmujemy delikatnie kierownicę. No, jedną ręką, dwiema to zrobicie znacznie lepiej. Oczywiście muszę trzymać aparat. Wyjmujemy kierownicę. Teraz jak zdjąć obudowę, żeby dostać się do demontażu manetek. Obudowę przednią, przednia obudowa jest na zatrzaskach. Po prostu ją wyszarpujemy, zdejmujemy ją i mamy dostęp do manetek. Manetki są przykręcane śrubokrętem krzyżakowym. Jedna tu, druga, trzecia, czwarta. Przystępujemy do demontażu. Mamy zdemontowaną manetkę. I tak postępujemy z każdą następną. Po odkręceniu wszystkich śrubek wyjmujemy każdą manetkę z osobna w ten sam sposób, wypinając ją z gniazda. I mamy zdjęte.